Witam Państwa bardzo serdecznie w Domu Kultury Praga. Witam twarze, które witam co miesiąc i witam także wiele nowych twarzy. Bardzo mi miło, że jesteście Państwo z nami. Gość absolutnie wyjątkowy i przygotowałem sobie taką bardzo długą listę zasług tego gościa, ale stwierdziłem, że po co mam o tym Państwu mówić, skoro Państwo doskonale to wszystko wiecie, więc powiem bardzo krótko. Przed Państwem we własnej osobie Robert Więckiewicz. Proszę bardzo, panie Robercie. U nas jest rodzinna atmosfera, więc proszę się poczuć jak w domu. Nie wiem, czy ma pan tak wygodne fotele jak nasze. Proszę się poczuć bardzo, bardzo komfortowo.
Mogę coś powiedzieć?
Tak, jasne.
Dobry wieczór. Fantastycznie, cudownie, bardzo się cieszę. Przyniosłem sobie herbatkę, będę sobie pił herbatkę, bo jestem troszeczkę taki jeszcze... Proszę sobie wyobrazić, że miałem 3-tygodniową infekcję. Przy czym okazało się, że to nie była jedna infekcja, tylko to były 3 pod rząd infekcje. Ale już jest znacznie lepiej. Inaczej by mnie tutaj nie było. Ale nie obrazicie się Państwo, jeśli będę sobie co jakiś czas popijał herbatkę. Okej.
Panie Robercie, szkoda, że pan nie wspomniał o tej infekcji wcześniej, bo jestem z Podlasia i mam jeszcze weselny bimber. On leczy tę infekcję.
Ale to może tutaj dla Państwa, bo ja nie piję alkoholu, więc to mi się zmarnował.
Panie Robercie, bardzo nam miło, że jest pan z nami. Pobił pan dzisiaj rekord frekwencji. Bardzo bym państwa prosił tak, żebyśmy już się zrelaksowali tam, gdzie ktoś siedzi albo stoi. Jestem bardzo ciekaw, czy w Technikum Budowlanym w Legnicy mieliście koło teatralne.
No przecież Pan wie to. To jest najfajniejsze właśnie. Bo problem polega na tym, że tak, że <clears throat> właściwie takie spotkanie powinno wyglądać w ten sposób, że w ogóle nie potrzebujemy pana,
Dziękuję Państwu, dobranoc, do zobaczenia.
tylko my sobie gadamy. No ale gdyby nie pan, to też pewnie mnie tutaj by nie było. Więc oczywiście, że potrzebujemy pana jak najbardziej. Tylko że wszystkie te informacje, te wszystkie odnośnie prehistorii, to one są dosyć, mam wrażenie, znane. Ale dobra, spróbujmy tak króciutko Miejmy to za sobą.
Bardzo proszę.
Było kółko teatralne, tak. Było kółko teatralne w tejże szkole i tam w tym kółku teatralnym ja stawiałem swoje pierwsze kroki, no na scenie, można tak powiedzieć, takiej jeszcze amatorskiej scenie.
No dobra, z chłopakami skrzyknęliście się sami, czy ktoś wpadł na taki pomysł? Bo technikum budowlane, tak stereotypowo możemy sobie pomyśleć, nie jest typową uczelnią, gdzie jest kółko teatralne.
No i tutaj tu by się pan zdziwił. Czy są jacyś nauczyciele na sali? Są. No, fantastycznie. No to państwo wiecie, nauczyciele wiedzą, że w każdej szkole jest taka osoba, przynajmniej jedna, a czasami więcej jest takich osób, które mają oprócz tej takiej pasji i powołania nauczycielskiego, to mają jeszcze jakąś inną pasję, którą zarażają swoich uczniów. I w przypadku tej szkoły była tam taka pani polonistka, która utworzyła właśnie takie koło teatralne. No i to koło funkcjonowało przez wiele lat z dużymi sukcesami. Dlatego, że jest cała w ogóle taka sieć festiwali takich amatorskich dla takich kółek teatralnych na różnych szczeblach, miejskie, wojewódzkie, tam centralne. I to koło teatralne właśnie legnickie, ono zdobywało jakieś w ogóle poważne nagrody na tych festiwalach. Podobnie jak uczniowie tej szkoły zdobywali liczne nagrody w różnego rodzaju konkursach recytatorskich, które były w tamtych czasach bardzo, a były to lata, druga połowa lat 80., bardzo popularne. No i tak ja też właściwie tak właśnie zacząłem swoją przygodę.
A w którym miejscu swojego życia pomyślał pan sobie, a to chciałbym się tym zajmować zawodowo, z tego technikum budowlanego, no właśnie nie pójdę w stronę budowania bloków, domów i tak dalej, tylko zainteresuję się szkołą teatralną. Czy był taki moment, czy to był jakiś człowiek, który panu powiedział, Robert, a może spróbuj tego, a może pójdź.
No to właśnie wtedy to wszystko się dokonało, bo to była taka naturalna droga. Mnie się to na tyle spodobało, ta działalność, i na tyle to było interesujące, że ja w sobie też odkryłem jakiś, jakby to powiedzieć, zew. A gdyby mi się to nie podobało, to prawdopodobnie zostałoby to po prostu na tym etapie szkolnym i prawdopodobnie by się nie rozwinęło, ale rzeczywiście to były takie intensywne, ja tam brałem no, jakieś 4 lata chyba, czy 3 lata być może.
W trakcie których stałem się od takiego czy kogoś tam, który podawał jakieś rekwizyty, to tak, pan tutaj widzę, jest obeznany w terminologii, do takiego lidera tego teatrzyku, więc naturalną konsekwencją było to, że będę próbował zdawać do szkoły teatralnej, aczkolwiek to była zupełna abstrakcja, no bo to ja pochodzę z niewielkiego miasta w południowo-zachodniej Polsce i to u nas nigdy nie było żadnych tradycji artystycznych w rodzinie, takich może poza takimi amatorskimi jakimiś tam zapędami niektórych osób, ale też, że tak powiem, w miasteczku. No, proszę sobie wyobrazić takie miasteczko, nie wiem, 15-20 tysięczne, no to poza Domem Kultury, który tam jakoś tam funkcjonował w tamtych czasach, myśmy jakoś nie mieli jakiegoś specjalnego dostępu do kultury. Czasami przyjeżdżały jakieś tam zespoły muzyczne, kabarety i raz na jakiś czas jakiś objazdowy teatr, ale ta oferta była bardzo skromna w porównaniu do jakichś większych ośrodków miejskich, już nie mówiąc o takich miastach jak Warszawa, czy tam, nie wiem, Wrocław, czy Kraków. W związku z tym to była jakaś taka, to znaczy, <laughs> to było mniej więcej coś takiego, jakbym teraz sobie wymyślił, że polecę w kosmos, mniej więcej. Tak, taki stopień trudności i w gruncie rzeczy abstrakcji. No ale jak widać, podziałało jakoś.
Poleciał pan w kosmos.
No, jestem w drodze.
Panie Robercie, ja nieprzypadkowo pytałem o to koło teatralne i nieprzypadkowo krążę w okolicach tego czasu w pana życiu. Bo wspomniał pan o swojej rodzinie, że nie było tradycji artystycznych. Pani Joanna Kulig, która teraz grała w filmie Zimna Wojna, nominowanym do Oscara, pochodzi też z niewielkiej miejscowości Muszynka. Natomiast cała jej rodzina bardzo tak opowiadała intensywnie o tradycji muzycznej, więc byłem bardzo ciekaw, w którym momencie pana życia narodziło się to coś, z czym pan zdecydował się pójść później przez spory kawałek swojego życia.
Wie pan, nie da się tak tego wskazać konkretnie palcem, prawda, że to teraz, w tym momencie. Po prostu ja zostałem wychowany w rodzinie do takich, która hołdowała tym wartościom humanistycznym. Znaczy zawsze się w mojej rodzinie bardzo dużo czytało. I mimo że mieszkaliśmy gdzieś właśnie w jakimś takim zakątku to Polski, to jednak na ile to było możliwe, to próbowaliśmy uczestniczyć w jakimś życiu kulturalnym.
Ja widziałem, jak moi rodzice czytali i to jakoś naturalnie też przeszło na mnie i rzeczywiście mogę powiedzieć, że raczej pociągały mnie w szkole chociażby przedmioty tak zwane humanistyczne, a nie ścisłe. I zawsze to mnie bardziej, wydawało mi się to bardziej kreatywne, chociaż uważam, że matematyka to jest genialna w ogóle nauka. I wie pan, to jest tak, że młody człowiek, który jeszcze w tamtych czasach się wychowywał, że to były lata 80., prawda, wszyscy pamiętamy, znaczy większość z nas pamięta, tutaj może ta młoda dziewczynka nie pamięta tego momentu, ale my pamiętamy, jak wyglądały w Polsce lata 80., prawda? Co to był za okres, szczególnie te lata stanu wojennego i tuż po stanie wojennym, to były chyba najgorsze lata w ciągu kilkudziesięciu tych ostatnich lat naszej historii. Więc to, tak jak mówię, <clears throat> dla takiego młodego chłopaka z takiego miasteczka to nie było jakby zbyt wielu propozycji. Zazwyczaj w tych okolicach, w których ja się wychowywałem, był duży przemysł górniczy i zazwyczaj ludzie, którzy kończyli tam szkołę podstawową czy jakąś szkołę zawodową, szli pracować po prostu do kopalni, więc wszystko wskazywało na to, że ja też powielę ten schemat. Natomiast ja, widząc mężczyzn z mojej rodziny, którzy pracują ciężko, po prostu chciałem tego, znaczy wiedziałem, że to nie jest jakby życie dla mnie, że ja chciałbym czegoś jednak zdecydowanie innego, mimo że bardzo szanowałem ich pracę. No i wie pan, no i to jest taki, to trochę się bierze z marzeń, to się bierze z takiego też, z takiej potrzeby ciekawości po prostu, takiej potrzeby odbicia się od tej rzeczywistości, w której się funkcjonuje, do czegoś ciekawszego, do czegoś, co będzie dawało szansę na jakiś rozwój, na poznawanie świata. Więc ja jeszcze nie wiedziałem dokładnie, co to może być, w jakiej formie to się urzeczywistni, ale wiedziałem, że z całą pewnością nie mogę zostać tam, dlatego że gdybym został tam, to mówiąc najkrócej, byśmy się tutaj dzisiaj nie spotkali. Więc wiedziałem, że potrzebne są jakieś kolejne etapy na tej drodze i dopóki nie spotkałem właśnie tej kobiety, tej polonistki i tej grupy ludzi w Legnicy, to nie wiedziałem. A w momencie, kiedy spotkałem, no to kiedy już trzeba było podejmować jakieś decyzje, no to do tej decyzji było mi najbliżej zdecydowanie. Więc to jest, tak jak mówię, no to się mniej więcej tak kształtowało.
A jak zareagowali pana bliscy, kiedy pan powiedział, że będzie pan zdawał do szkoły teatralnej, że jedzie pan na egzaminy, że na tym etapie pana życia to jest pana pomysł na to życie?
Moja rodzina zareagowała bardzo pozytywnie, ponieważ oni byli bardzo otwarci.
Oni nie byli jacyś ortodoksyjni, po pierwsze. Po drugie, oni byli też przyzwyczajeni już przeze mnie, no, że niektóre moje zachowania, nazwijmy to, bywały dosyć niekonwencjonalne.
Możemy opowiedzieć więcej o tych zachowaniach niekonwencjonalnych.
Jak nam wystarczy czasu. Więc ja miałem różne dziwne pomysły jako młody chłopak. Więc kiedy im o tym powiedziałem, no to po prostu przyjęli to, aha, no dobrze, jakby kolejny pomysł abstrakcyjny na życie. Natomiast moi znajomi patrzyli na mnie tak, co? Aktor? Ale jak? No normalnie, no wiesz, no po prostu, no, nie wiem, w teatrze, wiesz, w filmie, w telewizji będziesz? No nie wiem, no może kiedyś będę, no ale no na razie muszę. No co, jak? Ale jak ty tam <laughs> chcesz się tam dostać, nie? Więc patrzyli na mnie tak jak właśnie, no tak jakbym ja dzisiaj panu powiedział, no jutro mam samolot właśnie Cape Canaveral i tam czeka na mnie wahadłowiec i lecimy na Marsa. No więc oni tak patrzyli na mnie, tak? No bo tak jak powiedziałem, no to było po prostu coś abstrakcyjnego tam dla nas w tym miasteczku.
Ale pan miał takie poczucie, że, przepraszam za to określenie, nie chodzi mi o pejoratywny wydźwięk tego słowa, że jest pan odludkiem, freakiem na tle znajomych, na tle ludzi, których pan znał, bo pan wspomniał jeszcze o tych niekonwencjonalnych zachowaniach i tak się zastanawiam, jak ubrać to w słowa, żeby zadać to pytanie, jak bardzo się pan wyróżniał, w jaki sposób pan się wyróżniał?
Wie pan co, no nie. Ja rozumiem, Właśnie się nie wyróżniałem, wie pan, byłem takim normalnym chłopakiem, trochę takim, prawda, rozrabiaką, trochę niesfornym, sprawiającym trochę kłopotów tak zwanych wychowawczych. Jeśli chodzi o... Nie słuchaj teraz. Jeśli chodzi o naukę, to średnio było u mnie, od razu ci mówię. Na pewno masz lepsze oceny ode mnie, jestem przekonany. Natomiast, wie pan, to nie było najważniejsze. No. Najważniejszy był ten taki napęd po prostu, który się ma albo się go nie ma. I tak jak już mówiłem wcześniej, ten napęd powodował, że ja szedłem do przodu. Jeszcze nie wiedziałem dokąd i gdzie mnie to zaprowadzi, ale wiedziałem, że nie mogę się zatrzymać.
I przyjeżdża pan do Warszawy na egzaminy i ten napęd...
To długa historia z tymi egzaminami, to było trochę inaczej, ale okej, jesteśmy przy egzaminach.
Bo chciałem zapytać o smaczki. Niektórzy musieli udawać, znaczy, przepraszam, wcielić się w szklankę mleka, inni zagrać trawnik. Czy pan ma taki właśnie smaczek z egzaminu?
Nie, to są jakieś takie legendy oczywiście.
Czasami tak się zdarzało jakieś, ale to tak naprawdę to większość z tych historii jest, jak to zwykle bywa, nieprawdziwa. Nie, mój egzamin wyglądał całkiem normalnie. To znaczy, o ile oczywiście egzamin do szkoły teatralnej można uznać za egzamin normalny. To nie jest normalny egzamin, to jest egzamin właśnie nienormalny. Ale mój, ten nienormalny, wyglądał normalnie w ramach swojej nienormalności. Jak najbardziej normalny w pewnej granicy nienormalności.
Okej, dobrze. <laughs>
Później tam dla chętnych wyjaśnimy tam w kuluarach.
A ten napad, o którym pan mówił, ma pan takie wrażenie, że on cały czas jest w panu, czy pojawił się w takim momencie życia moment, jestem profesjonalistą, jestem gwiazdą w tym kraju i właściwie rolę mam zawsze.
No wie pan, a, to pan powiedział, że ja tak nie powiedziałem.
Czy niesłusznie zadałem pytanie, że pan Robert jest gwiazdą?
No, to jest, to się nazywa,
Panie Robercie, to się nazywa społeczny dowód słuszności Roberta Cialdini.
nie, to co pan teraz zrobił, to jest klasyczne wymuszenie. Ci państwo chcą być mili, nie chcą mi sprawiać przykrości, więc po prostu potwierdzają to. To prawda. Wie pan co, czy ja mam... No,